Pierwszego września rozpoczęła się druga wojna światowa. Radomsko już od pierwszego września było atakowane przez samoloty niemieckie. Mieliśmy duże zniszczenia zarówno w bombardowaniu pierwszego, jak i trzeciego września. Musimy o tym pamiętać, dlatego że w tych bombardowaniach zginęło wielu mieszkańców miasta Radomska, też pracowników metalurgii. Było to bardzo tragiczne wydarzenie i musimy przekazywać to następnym pokoleniom, aby taka tragedia nie powtórzyła się więcej.
I te wspomnienia związane z, ciągle z pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, no, wielkim smutkiem nas napawają. E, musimy o tym pamiętać, e, a zwłaszcza ten smutek jest tym większy, że agresor, Niemcy hitlerowskie, które napadły na nasz kraj, właściwie doszczętnie go zniszczyły, wymordowali wiele milionów Polaków. Do dzisiaj zadośćuczynienia nie uczynili żadnego. Nie zwrócono nam za te ogromne straty istot ludzkich, zniszczonej stolicy naszego kraju, wielu miast. Nie zwrócono nam ani jednej złotówki.
Pierwszego września jest bardzo ważną datą dla polskiej historii. Pierwszego września zmieniło się wszystko. E, wszystkie pozostałe lata, e, które do dzisiaj odczuwamy, są mm, jakąś tam konsekwencją wybuchu pierwszej, e, drugiej wojny światowej. E, należy czcić pamięć wszystkich ofiar, czcić pamięć e, polskich żołnierzy, którzy brali udział w tej wojnie. Musimy pamiętać, jest jeszcze bardzo dużo osób, które w Polsce pamiętają te mroczne czasy. Natomiast warto powiedzieć i podkreślić, że Polska odrodziła się, przetrwała drugą wojnę światową. Jesteśmy teraz silnym, niezależnym państwem. Niech to będzie przestroga, natomiast my musimy się rozwijać i wyciągając błędy sprzed drugiej wojny, sprzed wybuchu drugiej wojny światowej, musimy budować nasz potencjał, naszą przyszłość.